Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dziś poruszę temat modelowania. Trochę dziwnie to brzmi, ale nie ma to nic wspólnego z modelingiem ani z lepieniem z gliny czy z plasteliny, chociaż może trochę. Ale chodzi tutaj o to, jak ty możesz zmieniać swoje zachowanie, zmieniać siebie po to, żeby osiągać więcej, osiągać rezultaty. Chodzi tutaj o naśladowanie osób, które już osiągnęły daną rzecz albo są w trakcie realizacji, zajmują się tą rzeczą na co dzień, którą ty chcesz osiągnąć. I o co w tym chodzi? O co chodzi w takim modelowaniu? To znaczy, że ty swoje działania masz ukształtować na podobnych zasadach jak ta osoba, która już to wykonuje. Przede wszystkim musisz sobie zadać pytania, co ta osoba robi, jak to robi i dlaczego to robi. To są takie trzy kluczowe pytania, które musisz sobie zadać, jeżeli widzisz osobę, która wykonuje daną rzecz, daną czynność. I to tyczy się zarówno zachowania, jak i wykonywania jakichś przedmiotów. Przede wszystkim musisz znaleźć osobę, która wykonuje to, co ty chcesz robić. Bo jeżeli na przykład świetnie dana osoba przemawia, więc tutaj masz ten główny temat przemawiania, wystąpień publicznych, czyli to pytanie co. I ty też chcesz świetnie występować publicznie, świetnie przemawiać. Potem musisz się skupić na tym, jak ona to robi. Jak moduluje swój ton głosu, tempo mówienia, jakich słów dobiera, jaką ma postawę ciała, jak się ubiera, jak gestykuluje. Czyli zadajesz sobie wszystkie pytania zaczynające się od jak. Jak coś dana osoba robi. No i ostatnie pytanie. Dlaczego to robi? Dlaczego te wcześniejsze czynności mają znaczenie? Czy pominięcie jakiegoś elementu spowoduje zmianę tego efektu końcowego? Tutaj nad tym musisz się zastanowić, a najlepiej jeszcze sprawdzać w praktyce, bo jeżeli weźmiesz całokształt działania danej osoby, to ona często jest nieświadoma tych kolejnych czynności. Jeżeli byś jej się spytał, jak to jest, że świetnie występuje, że jest świetna w tym, co robi, to ona w pierwszej chwili może nie wiedzieć, jak na to odpowiedzieć. Może stwierdzić, no tak mam, dobrze się z tym czuję. Ale tutaj twoje zadanie jest w tym, żeby szczegółowo przeanalizować, jak to jest, że ona osiąga rezultat w tym, co robi. I krok po kroku, eliminując poszczególne czynności, możesz stwierdzać, czy dana czynność jest kluczowa do osiągnięcia rezultatu, czy też nie.
I w ten sposób stworzysz sobie taki schemat działania. Będziesz wiedzieć, co masz robić, jak masz robić, jakie są kluczowe etapy, kluczowe czynności, które pozwalają osiągnąć rezultat. I to będzie ta odpowiedź dlaczego. Dlaczego te rzeczy są tak ważne, żeby osiągać rezultat. Czyli są bardzo ważne trzy pytania w modelowaniu. Co, jak i dlaczego. I po co w ogóle modelować? Po co? Przecież można robić coś tak, jak się do tej pory robiło. No ale właśnie, jeżeli masz osobę, która już osiąga rezultat w danym zakresie, to może warto to przeanalizować. Być może nie masz możliwości bezpośredniego spytania się tej osoby, jak ona to robi. Więc warto ją obserwować i zadawać takie pytania w trakcie tej obserwacji. Potem, kiedy będziesz miał odpowiedzi na te swoje pytania, będziesz mógł je stosować w swoim codziennym życiu przy wykonywaniu tej czynności, którą chcesz zrealizować. I wtedy będziesz na zasadzie wykluczania lub pozostawienia tworzyć swój model działania. Myślę, że to jest bardzo ciekawe ćwiczenie, ciekawy proces, bo pozwoli Ci też osiągać rezultaty. Takie same, prawie takie same, a może nawet w trakcie okaże się, że Ty wpadniesz jeszcze na jakiś dodatkowy pomysł. Coś, co wynika z Twojej osobowości, z Twojego charakteru, spowoduje, że ten rezultat będzie na jeszcze wyższym poziomie. Więc zadawaj sobie pytania, właściwie nie jedno, pytania, co dana osoba robi, jak to robi i dlaczego to robi. I myślę, że pozwoli Ci to osiągać zamierzone rezultaty. Cześć!